Dzisiaj, 6 sierpnia, rozpoczyna się 31. piesza pielgrzymka do Częstochowy z Cieszyna i Strumienia. Rozpoczęła się mszą świętą w kościele świętego Jerzego w Cieszynie. Proszę księdza, no to co, 31. pielgrzymka za chwilę wyruszy z Cieszyna, piesza pielgrzymka do Częstochowy.
Ma się rozumieć, jest szósty dzień sierpnia, więc nie ma innej opcji. Tak było, tak jest i myślę, że tak będzie na przyszłość.
Pogoda oczywiście zamówiona, troszeczkę się zachmurzyło, ale to nic.
To pięknie, super, bo jest tak chłodno, <laughs> tak się nie będzie tak nas topić jak w poprzednich dniach, ale naprawdę radość bierze, bo jest nas 190 razem ze Strumieniem, czyli 150 wychodzi tutaj z Cieszyna.
Trasa, rozumiem, ta sama, jak co roku, czy jakieś zmiany się pojawiają w tym roku?
Nie, trasa jest ta sama, tam tylko przed Jasną Górą jest nieco inna. Do Galek szliśmy już w ubiegłym roku, tym razem też tam popisali, że tam są zmiany, jakieś roboty są, ale to jest uzgodnione. Pójdziemy, wiemy, na pamięć już znamy drogę, <laughs> zamkniętymi oczyma możemy chodzić.
Czyli co, 11 można przywitać pielgrzymów w Częstochowie, to też zapraszamy tutaj mieszkańców Cieszyna i nie tylko.
I oczywiście ja też zapraszam, bo to jest tak najbardziej radosne, no, kiedy zobaczy się najpierw wieżę Jasnogóry, a potem kiedy się wchodzi, no i widzimy tych, którzy radują się razem z nami. Bo to jest niesamowite, kiedy się da tyle z siebie, no i kiedy widzi się tę radość tych, którzy nas przyjmują. No to jest coś wspaniałego.
Razem z panią Natalią Gabryś-Klus przygotowałyśmy specjalną publikację po 30. pielgrzymce na Jasną Górę, ponieważ było trochę przesunięć ze względu na pandemię. Udało nam się zgromadzić tam część zdjęć. Publikacja ma inny charakter niż do tej pory, bo zawsze to były książki, a w tym roku stwierdziliśmy, że już napisaliśmy wszystko, co było tylko możliwe, w związku z czym wydaliśmy dzięki uprzejmości księdza Stefana Sputka, wydaliśmy kalendarz pieszych pielgrzymek na Jasną Górę.
Kalendarz jest na 2023 rok. No i w tym kalendarzu każdy siebie właściwie znajdzie, albo prawie każdy, a będzie na pewno mógł przez cały rok oglądać siebie i zachęcić innych, żeby w przyszłym roku się wybrali. No bo w tym roku już wiadomo, że to już będzie tylko taka zajawka. Natomiast kalendarz jest także po to, żeby zostawić go w prezencie tym gospodarzom, u których śpimy. Ponieważ my takiej gościnności doświadczamy, że często nie jesteśmy w stanie się odpłacić. Dlatego też uznałyśmy, że zostawienie tego kalendarza będzie im przypominać przez cały ten czas, aż przyjdziemy w przyszłym roku, będzie im przypominać nas, no i tym samym będziemy w ich domach gościć w taki sposób bardziej duchowy.
Czyli kalendarz jako prezent, ale kalendarz też dla uczestników pielgrzymki?
Tak, dla wszystkich uczestników jest na tyle dużo, że starczy i jednocześnie dla tych gospodarzy również też.